W tym materiale poruszam sprawę zdrowia psychicznego w szkole i będzie o serio grubych i aktualnych rzeczach, na które szkoła nie ma żadnej odpowiedzi. Będę się w tym materiale w ogóle wielokrotnie odwoływać do tego, co w komentarzach przekazali mi właśnie widzowie. Bo skoro przeciętny maturzysta w tym roku obejrzał na tym kanale średnio 4 materiały i zostawił naprawdę sporo cennych uwag, no to postanowiłem je wykorzystać. Fakty są takie, że dla nastolatka o zdrowiu psychicznym będzie decydować jego relacja z rodzicami, sposób, w jaki odnajduje się właśnie w szkole i to w sumie tyle. Fakty też są takie, że 13% nastolatków ma zaburzenia zdrowia psychicznego, czyli w każdej klasie będzie to statystycznie po kilka osób. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest zdrowie psychiczne i chciałbym to wytłumaczyć tak, żeby zrozumiał to pojęcie nawet średnio ogarnięty labrador, bo to jest kluczowe dla całego tego materiału. Żeby to dla ciebie ustalić, wziąłem kilka definicji, w tym taką stosowaną przez UNICEF, inną stosowaną przez mądre krajowe instytucje i wyszło mi z tego, że zdrowie psychiczne najłatwiej wyjaśnić, mówiąc o tym, jak objawia się jego brak. Brak zdrowia psychicznego to problemy ze stresem, problemy z budowaniem relacji międzyludzkich, spadek samooceny, spadek motywacji do pracy albo do nauki. To wszystko elementy, które mogą mieć związek z tym, że pogarsza się twój stan zdrowia psychicznego. Teraz o uzupełnienie tej definicji poproszę panią psycholog, która rozumie te rzeczy dużo lepiej niż ja, przede wszystkim dlatego, że posiada wykształcenie w tym obszarze, po drugie dlatego, że posiada lata doświadczenia w pracy właśnie jako psycholog kliniczny.
To wszystko, co opisujesz, myślę, że jak najbardziej wpisuje się w definicję.
Kurwa. <laughs> Czekaj. Nie no, nic się nie stało, no spadł mi wazon.
Samo to, że ktoś nie ma tych objawów depresyjnych, nie ma jakiegoś poczucia niepokoju na co dzień, nie sprawia, że to jest osoba tak w pełni dobrostanu psychicznego, bo jeszcze fajnie było, jakby ta osoba się dobrze czuła sama ze sobą, a nie po prostu nie czuła się źle. W ogóle cała psychologia, nie? Ona nie zajmuje się tylko patologiami, ale może się też zajmować na przykład tym dobrostanem i tym, jak zwiększyć ten dobrostan psychiczny, czyli właściwie zdrowie psychiczne, nie? Jak to wspierać.
A teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób szkoła może zryć ci głowę. Zacznijmy od tego, że polska szkoła jest mieszanką środowiska nakładającego presję na wyniki, na oceny i egzaminy takie jak matura i jednocześnie ma iście szatański sposób, w jaki komunikuje wymagania uczniom. Zacznijmy od kwestii komunikacji, za którą w Ministerstwie Edukacji albo w Centralnej Komisji Egzaminacyjnej odpowiadają departamenty złożone chyba z chodzących po klawiaturze chomików, które klikają losowe przyciski, kiedy trzeba przekazać uczniom najbardziej podstawowe informacje, które realnie wpływają na kształt nauki czy podstawy programowej. Przychodzą mi tutaj od razu do głowy roczniki maturzystów, które parę lat temu dosłownie nie wiedziały, czy będą miały egzaminy ustne, czy nie. Czy mają mielić bazę ponad 70 pytań jawnych, czy mogą ten temat olać.
Ale dosłownie w tygodniu, w którym nagrywam ten materiał, CKE najpierw zadeklarowało, że nie będzie w tym roku oczekiwać od szkół organizacji matur próbnych z jakiegoś powodu, a potem podało terminy, w których oczekuje, że szkoły jednak przygotują się na matury próbne. Po drodze obie te informacje podały media i influencerzy edukacyjni, najpierw krytykując CKE i wyrażając zdziwienie i oburzenie, że matur nie będzie, a potem kiedy okazało się, że będą, ci sami influencerzy i te same media teraz były oburzone tym, że będą. I takie informacje i takie emocje przekazywały dalej maturzystom. Podstawa programowa była już tyle razy zmieniana, że nauka takich na przykład lektur to jest granie w jengę, co mogę serio powiedzieć sam po sobie, bo planując opracowanie lektur na podstawowy polski na ten kanał, porównywałem ze sobą dosłownie kilka przeczących sobie źródeł i w sumie dalej nie wiem, czy mam omawiać Gloria Victis albo zdążyć przed Panem Bogiem, czy nie. Ciągłe modyfikacje programowe i brak jasności komunikacji tworzą w szkołach atmosferę niepewności i chaosu, no bo uczniowie mają poczucie i mają prawo mieć poczucie, że tracą kontrolę nad własną przyszłością i nad możliwością planowania sobie nauki, no bo wyobraź sobie, że taka matura to jest nie egzamin, tylko maraton, do którego przygotowujesz się i masz powiedzmy 24 miesiące na te przygotowania. W drugim miesiącu trener mówi ci, że z tego co słyszał, to będzie bieg, ale nie na 42 km, tak jak powinien być maraton, tylko na 32 km, więc do treningów zaczynacie dodawać biegi krótkodystansowe, no bo zaczynają one mieć sens. Później starszy kolega mówi ci, jak chcesz sobie kupić buty do biegania, że oni 2 lata temu biegali bez butów. A potem na rok przed maratonem jest kolejna zmiana. Maraton znowu ma 42 km, ale jest nowy kilometrowy odcinek maratonu, który będzie z plecakiem obciążeniowym. I miało go nie być, ale prawica wygrała wybory i teraz będzie, bo Sławomir Mentzen był na Babiej Górze i stwierdził, że trzeba teraz kilometr wchodzić z plecakiem. I omawiam ten problem jako pierwszy, bo jakby się nad tym zastanowić, ze wszystkich zadań stawianych polskiej szkole pewnie są takie naprawdę trudne. Na przykład upewnienie się, że w każdej sali z dziesiątek tysięcy placówek edukacyjnych w tym kraju lekcje prowadzić będzie pasjonat albo pasjonatka matematyki, to jest zadanie po prostu niemożliwe. Albo że każda szkoła będzie miała salę gimnastyczną, jakby to była Akademia Lecha Poznań. No mamy tutaj po prostu naturalne ograniczenia, które raczej wynikają nie z niekompetencji albo złej woli, a po prostu z, no właśnie na przykład ograniczeń finansowych.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Nasz skarb pustoszeje.
Ale fakt, że ja prowadząc kanał edukacyjny musiałem naprawdę ustalać w kilku źródłach, jaki jest zakres lektur obowiązujący tegorocznych maturzystów i że nauczyciele z rodziny, kiedy zadałem im to pytanie, po prostu zaczęli się śmiać, mówiąc, że to jest normalne, nikt tak naprawdę nie wie, to się cały czas zmienia, to jest po prostu żenujące. Szkoła to nie jest otwieranie skrzynek do CS-a albo loteria samochodów, a przygotowywanie do matury to nie jest wypełnianie kuponu lotto.
To powinno być miejsce, które właśnie daje ci przynajmniej takie podstawowe poczucie bezpieczeństwa, że dokładnie wiesz, co jest od ciebie oczekiwane. I fakt, że nawet na tym etapie już pojawiają się komplikacje dla przeciętnego polskiego ucznia, to jest po prostu grube. Następny aspekt zdrowia psychicznego, którego pominąć po prostu nie można, to są relacje z rówieśnikami. Prawda jest taka, że przeciętny polski uczeń ma większe szanse, że padnie ofiarą przemocy rówieśniczej, niż że będzie leworęczny albo że będzie miał wadę wzroku. Przemoc rówieśnicza sprawia, że jak pokazują badania, 1/5 uczniów w polskich szkołach chodzi do nich, w sensie do tych szkół, bojąc się bycia w placówce, w sensie w tej szkole. I oczywiście istnieje zjawisko bullyingu, w sensie bycia dręczonym i aktywnie niszczonym przez ludzi, dla których z różnych powodów, najczęściej z własnych problemów, ważnym jest, żeby właśnie kogoś zniszczyć, nie wiem, pobić albo słownie zrugać.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
Jawne dręczenie jest jednak o tyle okrutne, co możliwe do wychwycenia. Nawet najbardziej zajęty sobą rodzic na przykład, albo najbardziej ghostujący cię psycholog szkolny czy nauczyciel prawdopodobnie zreflektują się, jak zobaczą cię z limo pod okiem, albo jak będą świadkiem, że ktoś, nie wiem, podpala ci plecak.
You got to be more thankful because let me tell you, you don't have the cards. With
W tym materiale chciałbym się skupić na zdecydowanej większości tej statystyki, w sensie zdecydowana większość przemocy rówieśniczej to jest ta dużo bardziej miękka, mniej oczywista i moim zdaniem też milion razy gorsza, bo trudno ją wykryć. Do tego jej sprawcom bardzo łatwo jest twierdzić, że wcale nie robią nic złego, a czasem nawet mogą nie wiedzieć dosłownie, że robią coś złego i ten film jest także dla was. Bo prawdziwa twarz przemocy rówieśniczej to jest wycieczka klasowa, w trakcie której wszyscy mają giga spoko wyjazd i robią super wspomnienia, ale ten jeden ziomek ma pokój z wychowawcą, bo nikt nie brał go pod uwagę, kiedy były dzielone pokoje. Albo kiedy jest grupa klasowa, na której wszyscy dzielą się zdjęciami sprawdzianów od innej klasy i przypominają sobie o różnych rzeczach, ale nie ma na niej zupełnie przypadkiem tych dwóch dziewczyn, co regularnie jeszcze wychodzi w trakcie jakichś rozmów, nie wiem, na przykład na przerwach. Przemoc rówieśnicza to jest moment w szatni na WF-ie, kiedy gruby na początku roku dostaje ksywę gruby, potem zupełnie przypadkiem do końca roku przebiera się w kiblu albo wchodzi jako ostatni do szatni. To wszystko są akty mikroagresji, które są teoretycznie niczym groźnym i które mogą być też robione niespecjalnie, jakoś odruchowo, instynktownie, ale które mogą się składać na odrzucenie społeczne albo poczucie odrzucenia społecznego. W sensie poczucie bycia wykluczonym, bycia gorszym od reszty i przekonanie, że coś jest z tą osobą, która czuje się wykluczona, nie tak. A jeśli taka osoba, o której specjalnie lub nie, czasem się zapomni przy, nie wiem, zapraszaniu do grupy klasowej, albo która nie będzie miała z kim robić pracy w grupie, Dostanie jeszcze jakieś przezwisko, albo ktoś na forum nazwie jej, że nie wiem, jest głupia, albo gruba, albo wygląda jak lalka i nikt nie zareaguje, to samoocena takiej osoby prawdopodobnie znajdzie się gdzieś pomiędzy rowem mariańskim a płaszczem ziemskim, czyli no bardzo nisko. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że powody do świadomego albo takiego podświadomego wykluczania z grupy jednostek mogą być dosłownie nieskończone. Tylko w trakcie mojej podróży przez edukację byłem świadkiem czy też ofiarą wykluczenia z powodu tego, że ktoś był biedny z domu. Innym razem, że ktoś był bogaty z domu. A jeszcze innym razem, że ktoś był za mądry, w sensie, że za dobrze się uczył. Te przykłady o spaniu na wycieczce szkolnej z wychowawcą to też akurat byłem ja, w sensie dosłownie w pierwszej klasie liceum spałem w dwójce z wychowawcą, dlatego że nikt nie dodał mnie do grupy dzielenia pokojów na Messengerze, bo się ledwo znaliśmy. I to było tak traumatyczne doświadczenie, że dosłownie dzwoniłem do mamy po kolacji z ośrodka w Górach Świętokrzyskich i musiała mi tłumaczyć, że nie no, że ja jestem fajnym gościem i koledzy po prostu zapomnieli i na moje szczęście jej w to uwierzyłem. I nie pomaga w tym wszystkim fakt, że nastolatkowie w szkołach, jeśli chcą się dzielić i wykluczać, to mają do tego nieskończoną liczbę pretekstów. W szkole, na przykład w klasie, mamy dziewczyny, które wyglądają super dojrzale, albo które mają już za sobą inicjacje seksualne, pierwsze kontakty z używkami, albo których rodzice zostawiają ich w szkole autami, jakby regularnie okradali państwo na VAT. I w tej samej klasie jest 15-latka, której rodzice żyją na zasiłku, albo która chętnie pogada, ale nie o tym, że Radler mimo wszystko mocno kopie, tylko nie wiem, o tym, że Mickiewicz wcale nie był patriotą, tylko był po prostu naukowcem, bo trafiła na taki algorytm na BookToku, który jej tak powiedział. Wszystkie lata liceum miałem na WF-ie ziomka, który spokojnie mógłby rzucać mną jak oszczepem i innego, który wyglądał tak, jakby anemia była człowiekiem. I zarówno te aspekty fizyczne, jak i psychorozwoju to są zupełnie losowe czynniki, które nasza grupa musiała brać pod uwagę i z którymi wszyscy musieliśmy sobie z osobna dać radę.
Klasy nie są monolitem. Mamy w klasie różne jednostki, wiadomo, że każdy z nas generalnie jest różny, tak, różnice indywidualne. Natomiast ta grupa, która szczególnie będzie narażona na jakąś przemoc rówieśniczą, czy po prostu bardziej będzie narażona na te wszystkie problemy związane ze szkołą, no to myślę, że to jest grupa po prostu osób neuroróżnorodnych i tutaj mam na myśli różnego rodzaju zaburzenia neurorozwojowe. Osoby z ADHD, czy w spektrum, czy w ogóle właśnie neuroróżnorodne, po pierwsze od razu są na celowniku zwykle takiej przemocy rówieśniczej, a jeżeli już są na tym celowniku i jej doświadczają, no to samo to cierpienie i w ogóle życie jest po prostu doświadczane znacznie silniej. I mam tutaj na myśli zarówno, tutaj chcę to podkreślić, zarówno te emocje, tak potocznie mówiąc, pozytywne, jak i te negatywne, nie? Czyli bardziej mogę się cieszyć z życia, ale też bardziej będę odczuwać smutek, nie? Że po prostu wszystko mam bardziej.
Porażka, której doświadczają osoby neuroróżnorodne, może być dosłownie przeżywana mocniej niż ta sama porażka u osoby neurotypowej, więc ta grupa jest tą grupą szczególnie wrażliwą na tego typu trudności i wyzwania.
I teraz zupełnie poważnie. Zaburzenia samooceny, poczucie, że coś jest ze mną nie tak, które swój początek mogą mieć właśnie w byciu wykluczonym z grupy albo poczuciu bycia odrzuconym, nienawidzonym przez grupę, to jest autostrada do kwestionowania swojej wartości i generalnie pojedyncza, największa przyczyna takich pomysłów, jak wylogowanie się z ziemskiego serwera. Nie mówiąc już o tym, że kiedy twoim problemem, idąc do szkoły, jest to, żeby nie podpaść tej grupie znajomych, która się z ciebie śmieje, albo żeby nie odpowiedzieć czegoś cringe'owego nauczycielce, bo to będzie pożywka dla reszty klasy, to nauka do matury czy na sprawdzian to będą dla ciebie kwestie drugiego czy trzeciego priorytetu. I na koniec tego wątku jeszcze jedna sprawa. Wszystkie te problemy, zarówno związane z wykluczeniem w grupie, byciem dręczonym, zestresowanym obowiązkami czy presją, to wszystko godzi w ciebie bardziej, kiedy w tym drugim środowisku, którego jesteś częścią, coś jest nie tak. W sensie po prostu im gorzej masz w domu, tym gorzej dla ciebie, kiedy szkoła też daje ci w kość. Bo człowiek, któremu grupa znajomych w szkole dała do zrozumienia, że nie chce z nim robić pracy grupowej, ale który później tego samego dnia pójdzie z rodzicami na, nie wiem, tenisa i tam na przykład wygra seta z ojcem, ten człowiek będzie miał o co oprzeć poczucie własnej wartości. Taki ktoś myśli sobie, że dobra, coś tam koleżanki albo koledzy mnie wyśmiali, ale w sumie później wygrałem z tatą, który poświęcił mi czas i uwagę, a w ogóle tenis też jest spoko, może warto to rozważyć, nie wiem, może to będzie dla mnie ścieżka kariery. A w drugim przykładzie mamy to samo odrzucenie przez kolegów albo koleżanki przy pracy grupowej, ale wieczorem na tego nastolatka nie czeka ojciec, bo nigdy nie było przy nim ojca. Jest za to matka, która wracając z pracy zahaczyła o monopolowy i obecnie leży półprzytomna, a w weekend nie będzie tenisa, tylko będzie kłótnia o to, że budżet domowy na ten miesiąc to jest minus 400 zł i danie dziecku do zrozumienia, że jest pasożytem. I jeśli uważasz, że mamy tutaj do czynienia z przedstawieniem przeze mnie sytuacji skrajnej, to to jest prawda, ale skrajnością nie będzie sytuacja numer 2, tylko numer 1. Wspierający rodzic, poświęcający dziecku uwagę, nie mówiąc już o zabieraniu dziecka na tenisa, rodzina służąca w ogóle nastolatkowi jako źródło poczucia własnej wartości, to jest kompletna anomalia. I jeśli tak masz, to super i może cię to nawet bardzo dziwić, ale miej w takim razie tę świadomość i miej też tę pokorę. W sensie serio, mój film o wykluczeniu ekonomicznym jako głównej przyczynie niezdawania matur, że najlepszą rzeczą, jaką może zrobić uczeń, maturzysta albo ósmoklasista, który chce osiągnąć dobry rezultat, to urodzić się w bogatej rodzinie. Ma takie reakcje i praktycznie 100% odbiorców się z nim zgadza, co widać też po komentarzach. Kolejnym aspektem, który sprawia, że polska szkoła może stanowić dla nastolatka zagrożenie, jest przeładowanie obowiązkami szkolnymi. Wielu uczniów spędza w szkole i na odrabianiu lekcji większą część swojego dnia, często kosztem snu, albo pasji, albo życia towarzyskiego, co dodatkowo całe to równanie utrudnia. Program nauczania jest tak obszerny, a ilość różnych sprawdzianów po prostu przytłaczająca, łamiąca na przykład statut danej szkoły.
I tutaj chciałbym to po prostu zostawić jako obserwację i wrzucić super ciekawe badanie. Kiedy kilka lat temu doszło do strajku nauczycieli w całej Polsce, odnotowano właśnie w trakcie semestru spadek liczby hospitalizowanych dzieci i nastolatków na oddziałach psychiatrycznych. Odnotowano spadek, czyli co? Było ich trochę mniej, o kilka, nie wiem, kilkanaście procent. No nie, było ich mniej o 1/3. A teraz chciałbym zrobić Uno Reverse Card i pokazać Ci, jak szkoła ma wyjątkową moc wzmacniania Twojego zdrowia psychicznego i w jaki sposób możesz użyć ją do tego, żeby wzmocnić poczucie własnej wartości i zdrowie psychiczne. Innymi słowy, co na plus wynika z tego, że jesteś w szkole i jak możesz korzystać z niej jako źródła motywacji, nawet jeśli niechętnie się do tego przyznajesz, bo to może na przykład, nie wiem, trochę cringe'owe. Ja myślę, że to jest cringe'owe, ale też super. Po pierwsze, szkoła jest miejscem, które mimo wszystkich wad nagradza cię za sukcesy i za robienie rzeczy, których no właśnie zrobienie może być źródłem satysfakcji, dumy, a dla niektórych nawet większości ich tożsamości i to jest w sumie spoko. Zdanie sprawdzianu, bycie najlepszym w tej dziwnej hierarchii na matematyce albo na WF-ie, zaimponowanie jakiemuś nauczycielowi albo nauczycielce, jakimś hot take'iem na przykład w trakcie dyskusji, to wszystko są takie potencjalne punkty, które mogą pobudzić w tobie poczucie jestem spoko, albo poczucie, że warto było, na przykład warto było się uczyć. Bycie nagrodzonym za pracę to jest absolutna podstawa poczucia własnej wartości i wiele osób będzie to ze szkoły wyciągać i to jest naprawdę spoko. Jeśli chcesz te rzeczy dodatkowo rozbudować, to moja szczera rekomendacja brzmi: znajdź sobie coś poza szkołą, co będzie dla ciebie takim dodatkowym źródłem poczucia własnej wartości. Możesz śpiewać, może to być granie w Ligę Legend, może to być, nie wiem, nauka o dinozaurach, albo może to być granie w Ligę Legend śpiewając o dinozaurach. Ale jeśli masz coś, co może cię odróżnić na tle grupy, w czym właśnie będzie zachodził ten mechanizm, że poświęcasz czemuś uwagę i dostajesz jakieś efekty, będzie ci po prostu łatwiej lubić samego siebie i będziesz budować swoją samoocenę, co może ci się po prostu przydać. I wiem, że wisi tutaj nad nami kwestia tego, gdzie znajdę czas na jakieś zajęcia dodatkowe. Tą dyskusję się po prostu nie angażuję, sorry.
Będzie dobrze.
Druga forma pozytywnego wpływu szkoły na twoje zdrowie psychiczne i na ciebie to są też ci rówieśnicy, ci sami, którzy mogą stanowić dla ciebie zagrożenie. Przy wszystkim złym, co może ci dać grupa, poczucie przynależności, którego brak jest arcyniebezpieczny, to jest z kolei samo w sobie bardzo potrzebne i bardzo wspierające. To jest taki element samooceny, można by powiedzieć fundament tego, jak myślimy sami o sobie. I nic ci nie da tego tak, jak kilkudziesięcioosobowa grupa ludzi, która cię zaakceptuje, w sensie twoja klasa albo po prostu twoja grupa znajomych. Możemy poczuć się ważni, możemy poczuć się wysłuchani, możemy poczuć też taką trudną do opisania po prostu więź. I nie musisz mieć do tego paczki znajomych jak z bajki Disneya, bo nawet taka grupa, w której po prostu jest taka podstawowa życzliwość, podstawowe zrozumienie i podstawowe poczucie bezpieczeństwa, w sensie nikt nikogo nie atakuje i nie wyklucza na siłę, to już jest odpulenie większości zagrożeń, które analizowałem w poprzedniej części I też dodatkowo mnóstwo benefitów.
Nice.
Bo bycie częścią na przykład lubiącej się klasy czyni cię dosłownie niezniszczalnym na wiele sytuacji. Twoja nauczycielka od matematyki zmienia się po raz czwarty w semestrze, a zaraz macie maturę, no to możecie to obśmiać, śmiejąc się pewnie też sami z siebie, ze znajomymi.
Udało. Słyszała pani kiedyś pterodaktyla? Pterodaktyla.
Wzięliście sobie po dwa rozszerzenia i teraz nie wiecie, w co włożyć ręce, a do tego po drodze jeszcze 3 razy wam się zmieniło to, co ogłaszało CKE, no to teraz razem ze sobą przegadacie to, co wiecie, a potem ustalicie odpowiedź na nurtujące was pytania. Czyli rozbroicie tę bombę niewiedzy, która mogłaby was samych zmieść z planszy, gdyby nie te memy i wylewanie frustracji do 3:00 w nocy, bo nie możecie spać, bo tak się boicie matury, ale jesteście w tym razem. Jak jeszcze po drodze możesz komuś pomóc albo ktoś ci pomoże, to już w ogóle znajomi ze szkoły mogą dać twojemu mózgowi poczucie pozytywnego przekonania o samym sobie, a to są rzeczy po prostu bezcenne. Warto też zauważyć, że szkoła daje ci przestrzeń do znalezienia przyjaciół według naprawdę szerokiej puli kryteriów. Możesz mieć taką grupę po prostu ze swojej klasy, ale twoi znajomi to mogą być ludzie znalezieni według kryterium, nie wiem, kto dobrze gra w piłkę na WF-ie, albo kto lubi historię, albo kto lubi, nie wiem, używki. To oczywiście na poziomie teoretycznym. I przez to jest spora szansa, że znajdziesz jakąś grupę, która cię nie odrzuci, jeśli po drodze nie zamienisz się w ludzką wersję pancernika. Podobną rolę może też pełnić nauczyciel, który jeśli tej szansy nie zepsuje, to po prostu poświęcając ci uwagę albo doceniając cię, jest często w pozycji, w której może stać się dosłownie w twoich oczach jedyną rozumiejącą cię i wspierającą cię osobą w twoim życiu. Może nawet w całym życiu, chociaż mam nadzieję, że to nie jest twoja sytuacja. I jakbym był ckliwym, sentymentalnym człowiekiem, a nie sową, to nawet bym tutaj wsadził ze dwie dedykacje dla takich nauczycieli, którym zawdzięczam bardzo dużo rzeczy, z których żadna nie tyczy się w ogóle żadnego przedmiotu, w ogóle żadnej wiedzy, którą nauczali, tylko tego, kim byli, jacy byli. I na koniec tego materiału dwa take'i. Jak rozumieć ten film? Dwa przesłania. Po pierwsze, szkoła to jest miejsce, które ma magiczną wręcz moc, zarówno umieszczenia cię na autostradę do kwestionowania własnego miejsca we wszechświecie, jak i sprawienia, że lubisz każdy dzień swojego życia. I to jest takie środowisko, które może cię naraz przytłoczyć obowiązkami i pokazać fakersa społecznie, jak i z drugiej strony nauczyć cię cieszenia się z sukcesów i wartości wspólnoty oraz przyjaźni. A drugie przesłanie jest dla osób, które nie umiem scharakteryzować po prostu inaczej niż, że no one zrozumieją. Jeśli masz takie poczucie, że toczysz naraz dwie bitwy, pół dnia jest jedna bitwa, a później pół dnia druga, To chciałbym Ci tylko powiedzieć, że jeśli znajdziesz w sobie siłę, właśnie te doświadczenia będą dla Ciebie później powodem, przez który ktoś Cię doceni. I tej samej grupie chcę jeszcze powiedzieć, że nie byłoby tego kanału, gdyby nie fakt, że moje wspomnienia z lat szkolnych to jest pasmo sytuacji, które bardziej niż psychoterapeucie wolałbym opowiadać, nie wiem, egzorcyście, w sensie najchętniej nikomu bym ich nigdy nie opowiadał, ale nie zamieniłbym tego na nic innego. Nie trzeba obierać kariery rapera, żeby ciężkie chwile, które przeżywasz obecnie, były dla ciebie cnotą i czymś, co ci później pomoże, jeżeli będziesz o tym pamiętać. A kiedy twoi znajomi będą potrzebowali przejechać 50 km w takim stroju, albo sprowadzą swoje życie do otaczania się markami premium, żeby nadać jakikolwiek sens swojej egzystencji, będziesz patrzeć po prostu na rzeczy inaczej. I w pierwotnej wersji chciałem tutaj na koniec wrzucić jakieś porady odnośnie takiego ogólnego dbania o zdrowie psychiczne, typu zadbaj o regularność snu, o dietę, o jakiś ruch. Ale jak już tak gadamy otwarcie, to byłoby to takie pierdolenie, że równie dobrze mógłbym sobie darować publikację tego materiału. Także trzymaj się tam w tej szkole, nieważne czy boisz się matury, sprawdzianu, znajomych czy rodziców. Mam nadzieję, że będziesz z ciebie cudowny człowiek w szkole dla innych i po szkole też w sumie. Dzięki jeszcze raz i koniecznie podziel się swoimi przemyśleniami na koniec tego filmu i udostępnij go komuś, komu taki materiał może się po prostu przydać. Trzymaj się i cześć!